Witamy wszystkich w poniedziałek w Piotrostalu. Chciałbym Wam zaprezentować, co nowego do nas dojechało. Może Wam coś potrzebne z części, więc zapraszamy do nas. Przejdźmy się po placu. Mamy Golfika piąteczkę. Świeży samochód po wypadku. U nas cały czas się asortyment jakby zmienia. Tutaj Peugeotik, Espace'y, bardzo ładne w całości. Fordziki tu poszukiwany Civic. Prawie calutka Meganeczka bardzo ładna w kombi. Zafirka. Cały czas u nas się na placu coś zmienia, więc dlatego postanowiliśmy, że co raz pokażemy Wam, co mamy nowego. Tutaj Smartik, na który czekaliśmy dawno, długo, żeby ktoś się sprzedało. Sprzedał się przód, ale jeszcze środek jest, drzwi są do niego. Ładny Peugeotik bardzo. Tutaj Passacik po lifcie trochę rozbity, ale środek bardzo ładny. Nieraz ktoś szuka jakichś relingów może potrzebne. O, Doblo, też poszukiwane auto i bardzo fajne. Też w całości. Honda, blacharsko cała, bardzo ładna. Tutaj mamy nowy też nabytek. Cały kompletny, może komuś przód potrzebny do takiego auta. Tutaj przepiękne Volvo. BMK się już rozsprzedała. Kultowe auto Fordzik w oryginale. Przebieg niecałe 100 tysięcy. Zobaczcie, jak wygląda auto w środku nawet po tylu latach użytkowania. Subaru Impreza też już była pokazywana, ale jeszcze stoi, bo trochę się sprzedało. Co tu jeszcze mamy? Najnowszy nabytek też Vito. Siedzenia może komuś potrzebne. Mamy tutaj sprawny, jeżdżący samochodzik. Troszeczkę go czasu zjadł, ale resztę podzespołu sprawne. Tutaj zakończmy na tym Saabie. Więc jak coś komuś potrzeba, zapraszamy do Piotrostalu. Pamiętajcie też, że u nas można zezłomować pojazd, po który zawsze przyjedziemy do Was.